Raz. Dzień dobry, Maciek.
Karol!
<laughs> Dzień dobry.
Karol!
<laughs> Dzień dobry, Maciek.
Karol!
Zapraszam Was do czwartego odcinka Sensu Bez. Będzie jak zwykle, bez sensu. Zapraszamy.
Jesteśmy dziś na podwórku Karola. Dosyć nietypowo, byliśmy już u mnie na podwórku, byliśmy już u mnie w domu i w domu Karola. W odwrotnej kolejności. Ale możemy obserwować pranie, które się suszy. Piękne słońce, które świeci nam w twarz.
Dokładnie.
Połamane krzesełko przez Karola.
Ja mam pytanie ogólnie, powiedz mi, bo słyszałem, słyszałem właśnie, że teraz będzie paraolimpiada, tak?
Uh-huh.
I będzie turniej, turniej, to dyscyplina, piłka ręczna dla ślepych. Na jakiej zasadzie to działa?
Ja już wiem, na jakiej zasadzie to działa.
No, powiedz mi.
Yy, jest piłka, w której jest grzechotka. I oni dlatego słyszą tę piłkę. Ona grzechocze.
Aha.
Piłka grzechocze i dlatego oni słyszą tą piłkę. A poza tym jest tam jakaś pani, tudzież pan. Yy, oni mają słuchawki i ta pani mówi przez słuchawkę na przykład osiem, siedem, sześć metrów do bramki. Jeżeli tam jest jakaś liczba, która już odpowiada im, to rzucają wtedy na bramkę.
A załóżmy, jak zawodnik jest blisko nich, to mówi ta pani w słuchawkach, yy, za metr będzie zderzenie czołowe. Kiedy to będzie?
Niedługo jakoś. Nie wiem, ale T V P nie planuje emitować tego, więc nie będzie zainteresowania, ale natomiast w Anglii będzie to emitowane.
O.
Zresztą, bo w Anglii się dzieje rzecz. W Londynie.
No to zapraszamy do Anglii, będziecie mogli sobie obejrzeć.
Na żywo. Nawet.
Na żywo. Nawet.
Chociaż bilety się już wyprzedały, pierwszy raz od pięćdziesięciu lat.
Tak?
No, że wszystkie poszły.
No każdy by chciał zobaczyć ślepych, którzy grają ręczną.
No. Jeszcze mnie nurtuje jeden sport, ale to takie piłka siatkowa na siedząco.
Ja bym chciał. No, słucham. Że siedzisz i grasz w siatkę?
No.
Jest to śmieszne trochę. Widziałeś, jak to wygląda?
Nie, nie, ale to musi być ciekawe, ciekawe, naprawdę.
Ciekawe, jak się ruszają, muszą pewnie są ułożeni jak na szachownicy szachy. Każdy siedzi w swoim punkcie, albo do niego piłka poleci, albo nie. Siatkówka na siedząco. Leniwy sport, to jest chyba dla leniwych.
Bym chciał. Tak, dla mnie.
Rozkmina jest na temat ubioru.
No.
Dlaczego ludzie przeważnie w sklepach, takich już poważniejszych sklepach, mm, patrzą na klienta pod względem ubioru? Mnie to bardzo zastanawia. Zresztą przyszedłbym w dresach czy w jakichś normalnych ciuchach. Dżinsy normalnie ubrane jak na co dzień do sklepu jakiegoś tam już z wyższej półki. Dlaczego by nie wpuścili? Od razu z góry zakładają, że mnie na ten sklep nie stać. Co według mnie jest głupie, bo nie można osądzać ludzi po tym, jak są ubrani.
No po prostu oni nie chcą osób, które przyszły tylko oglądać.
Po tym, co mają w portfelu.
Ale oni nie wiedzą, może mają odłożone akurat właśnie daną kwotę na dany ciuch, ale nie mogą go kupić, bo go nie wpuszczą, bo jest ubrany tak, a nie inaczej.
I nic nie kupią. No to on wtedy mówi, że tak wygląda sytuacja i wchodzi.
Nie myślisz, że wejdzie?
Myślę, że wejdę. Nie wiem jak inni, ale ja wejdę.
Ja nie wejdę.
No z tym.
<laughs> Właśnie, kraina miejscego jeża.
Cykl nowych programów T V N-u. Gwiazdy gotują.
Z kim?
Gessler.
Nie znam człowieka.
Nie znasz Gessler?
Nie znam go. Czy to ona jest?
Ona jest.
O!
Teściowa z nadwagą, która uczy jak jeść, żeby nie przytyć. Twoi sąsiedzi na nas dziwnie patrzą.
Ale no trudno, to już niedługo nie będą moi sąsiedzi.
No ja wiem, że się wyprowadzasz, ale tak głupio, niepra- nieprawdaż?
Eee, tam.
I to słońce mi świeci.
Mi też, trochę w ryj.
I trochę nie wryj. <laughs> Tak, chcieliśmy was zaprosić de facto pierwszego września o, o godzinie dwudziestej pierwszej.
<laughs> Trochę też nie w ryj. dwudziestej pierwszej.
Nie widziałem, właśnie się dowiedziałem.
Tak.
Yy, dwudziestej pierwszej de facto.
Świebodzin.
Świebodzin oczywiście. Yy, zagramy muzykę różną, naprawdę różną. Jednocześnie chcemy się też pożegnać przed wyjazdem do Anglii. No i jednocześnie zrobić fajną imprezę dla fajnych ludzi. Karol coś jeszcze doda od siebie.
Tak.
Dokładnie, tak jak powiedział. Wszystko ustalone, dwudziesta pierwsza, pierwszego września. De facto. Dobra, słońce już zachodzi, dlatego kończymy.
Tak.
Chcieliśmy zaprosić na naszego fanpage'a na Facebooku facebook kropka com ukośnik sensu bez, gdzie będą... Yy... Simsa dostałeś.
O, nieważne.
Gdzie będą fotki za kulis, materiały za kulis, tudzież wiadomości, o których po prostu nie powiedzieliśmy w odcinku, będą zlinkowane, a więc takie różne ciekawostki od nas, dla was, od ludzi, dla ludzi. Dlatego pozdrawiamy, zapraszamy. facebook kropka com ukośnik sensu bez. Tutaj jest link, już troszeczkę niżej, zależy jak to będzie wyglądało przy montażu. A poza tym pozdrawiamy, prosimy o łapki w górę, łapek w dół nie chcemy, subskrybujemy, lajkujemy, pozdrawiamy.
Cześć.
Po napisach zobaczycie, jak ten otóż Karol, taki o dziwny, z łańcuszkiem. Czemu krzyża nie nosisz? Bądź patriotą. To jest kraj krzyża.
Ja nie noszę krzyża, jadę do Anglii.
Już królową nosił?
Tak.
<laughs> Funta sobie tak będziesz nosił na... Po napisach zobaczymy, jak ten otóż Karol rapuje dla was piosenkę.
Yo, yo, nyga, nyga. Sensu bez, nie roń łez. Ja tu rapuję, bo jestem the best. Leci sobie filmik przede mną. Ja teraz nie wiem, co się dzieje ze mną. Dziwne to jest trochę. Maciek stoi, patrzy. Ja cię w dupę. To chyba kubraczek. <laughs>
Jedziesz!
Jadę, jadę sobie na rowerze, choć ja w to wcale nie wierzę, w Polsce rosną mięsne jeże. Dziękuję, pozdrawiam. Yo.